No i mamy to. Czekaj, trochę sobie. Okej. No i jesteśmy teraz. Ale ładne też parę zdjęć my zrobili, to zobaczycie, jak to wyszło. Ale teraz no pogoda jest świetna, zobaczcie no. No teraz to jest super. Parę zdjęć ująłem i to ładnych takich, nie? Tego, że tutaj jest praktycznie no światło. Jeszcze nie ma takiego. Zobaczymy, jaki będzie zachód słońca dzisiaj. Może jakieś zdjęcie zrobię. Zobaczymy. Może się uda. Ale tym razie... O, teraz idę tylko chwila do lasu i zobaczymy, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że to będzie dobrze. Że to nie będzie tak ciężko. Bo mam nadzieję, że mi bateria styknie. Ale powiem, że no super. Także zachęcam do fotografii. Zachęcam do takiej, nie wiem, no niedługo będzie 1 listopada, to dzień zmarłych, może jakieś tam foty zrobimy na cmentarzu, może wcześniej coś tam zrobię, to też pokażę. Dobra, no dojdziemy do tego, a teraz pokażę parę tych zdjęć, co zrobiłem, co akurat no przyszły te zdjęcia, które powinny być. No i zobaczymy. Zapraszam na porównanie tych zdjęć. No są robione dosyć sponta, bo też nie mam czasu tak, żeby zrobić parę takich ujęć, ale mam nadzieję, że uda się. Pozdrawiam, zapraszam serdecznie na pierwsze zdjęcia tej serii. Cześć. Jeszcze się spotkamy. No za chwilę.